Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Hunter.
No witam!
O tutaj! I witamy was na Igrzyskach Śmierci na serwerze vertez kropka p l. Oczywiście zaczynamy arenkę na mapie Kopalnie jeden, biegnij, tam gdzie pokazywałem.
Okej.
Tak, Hunter ma youtubera, youtuberzy już znikają, już jest zrobione fajnie, także biegniemy.
Mam nadzieję.
Jak najbardziej, okej.
Dobra, nie widzą mnie. <laughs> Tu pobiegłeś w stronę tego domku?
<laughs> Dobra, szukaj jakichś skrzynek. O, tu w domku tylko łopata, dobra, ja tu idę dalej. Trzeba ładnie ogarniać, kurczę, da dawno na tej mapie nie grałem.
Ja jestem przy lawie.
O, mam mieczyk, wyśmienicie. Powiem wam, że gram klasą łucznik, oczywiście ostatnio mam maraton łucznika. Eee, widzę, gdzie pobiegłeś. Eee, I przerobiłem już sobie łuk, że jest biały, jest kozacki. Czekaj, tam się tłuką.
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Eee, blisko, blisko ciebie jestem, wiesz?
Muszę cię dodać do szybko do party, bo tam mnie kto, ktoś się... Oh shit!
Dobra, tutaj jestem, tutaj jestem, tutaj jestem.
Czekaj, czekaj, biegnie, biegnie! Jep!
Dawaj! Pa, pa, pa! Do lawy wpadnę, do la... Nie, nie wpadnę do lawy. Bigo, bij petardę, bigo z petardy. Ucieka, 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 dobra. Z łuku, z łuku, z łuku. Nie, nie, kurde, odbił, odbił. Gonimy, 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 gonimy. Patrz, patrz! Mistrz farciarza dwa tysiące piętnaście, nie?
Spierdzielił. Uważaj, tu biegnie drugi, biegnie drugi, biegnie drugi!
Ja pierdzielę, gościu jest mistrzem.
Halo, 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 witam, witam, dzień dobry!
Bijesz go, dobra, wracam. Wracam, wracam. Strzelam do niego.
Przyszło...
Trafiony, trafiony, zatopiony.
Dobrze!
Do ciebie biegnie.
Demet! Eee, o Jezu!
Ja go do lawy wepchnę.
O Jezu!
Jeszcze hit, jeszcze hit. Dwa hity, dobra, padł, padł, padł.
Dobre, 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 dobre.
<laughs> Haha. Dobra, czekaj, co tu mam? O, buciki mogę sobie założyć, Jesus, nic, nic więcej nie mam. E, masz ty coś z sobą?
Dobra, sto osiemnaście metrów. Nie, ja nic nie mam.
Nie masz czym bić nawet?
No mam tylko łuka.
A dobra, chcesz łopatę jakby coś?
A dawaj łopatę. Bob budowniczy model, zaraz będę ich napierdzielał.
Mm, tak, dobra, wiesz co, chodź, chodź sobie tutaj zbijemy melony. Zawsze będzie coś do jedzenia, jakby coś.
O, to dobre. Ja sprawdzę sto cztery metry od me...
Uff. Dobra, ja cię dodam do party właśnie. No, daleko są, także okej. Ale patrz, ile już osób zginęło, nieźle ich wycisnęliśmy z innymi.
<laughs> Ty wiesz, co ja robiłem?
Co?
Bi- biłem kompasem arbuzy i nie wiedziałem, dlaczego nie lecą.
I się nie dało, nie?
O jest.
Dobra, dobra, chodźmy gdzieś, chodźmy gdzieś. Powiem ci, że strasznie lipa z itemami, ale możliwe, że damy radę. Chodź, chodź, chodź.
Będzie hardkorowo, no, słuchaj, no risk, no fun, gdzie ty jesteś?
No. E, tutaj, tutaj. Twoje za tobą.
Dobra.
A tu, a tu, chodźmy. Niedaleko mamy Fruzię. Ona lubi mnie bić. Znaczy, zazwyczaj to jej nie wychodziło, ale, ale nigdy nie wiadomo, to było już dawno.
A mnie Fruzia lubi, może mnie nie uderzy, to czekaj, ja jej wezmę, pokażę łopatą sojusz.
<laughs> Ale... No dobra. Co?
Nieważne, że się...
Łopatą sojusz?
Nieważne, że się nie da, ale jej pokażę.
Ona, ona gdzieś pobiegła. Biegniesz ty? No ona...
Biegnę, biegnę.
Tam jest Minecraft, ale on, on jest zły. Gdzie ty jesteś?
Ja do niego strzelałem.
Poczekaj, w tym domku jest skrzynia. Nie, nie było, dobra. Czekaj, czekaj, ja coś potrzebuję zjeść. <laughs> Dobra, panie, biegniemy. Gdzieś tam.
Poczekaj chwilę, ja muszę sobie zapętlić muzykę, bo mi się skończyła. O Jezus Maria, jeszcze mam status na Skype'ie, ten, zaraz by mi zaczęli dzwonić.
<laughs>
Czekaj, tak, tak, o, o, dobre, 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 dobre.
Spoko, spoko. Ja tutaj cię osłaniam, ja cię osłaniam najlepiej jak potrafię.
Dobra, dzięki.
Dobra. Mhm. Patrz, patrz.
Osłoniłeś mi flarę. O, czekaj, tutaj jest, tutaj jest dziki, dziki, dziki ropuch.
Wow. To jest, tu jest Tarkez.
Dawaj go.
Dziwne podobieństwo niku. Dobra. To jest pantarka.
Pist!
<laughs> Widziałeś ty to?
O! Headshot z kija! <laughs> Prosto w ryja, ale mu szczylnął.
Ej, wróć. Wróć, czekaj, czekaj, czekaj. Mamy sto czterdzieści metrów, to wykorzystajmy okazję. Chwila, stój, stój, stój na miejscu. Masz buty, masz lepszy ten, y, do bicia. Kurde, mam ubranko na sobie i nie wiem, czy ci oddać coś z ubranka mojego.
Dobra, dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Chodź, może przeszukajmy jeszcze skrzynki.
Ty, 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 czekaj, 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 czekaj. Dobra, ja sobie wezmę.
Blica masz?
Tak, tak. Patrz, masz napierśnik, masz ten napierśnik, trzymaj, trzymaj go.
O, to dobre, to dobre. Pokaż, pokaż tego, tego sworda swojego.
Mój napierśnik blady. Nie, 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 ja, ja ubranko wziąłem. Widzisz, co mam na sobie?
Aha.
Świecące?
A to można tak sobie wybierać?
Tak, tylko kurde, coś ono mi się nie odnawia.
Znaczy...
Ono mnie w kula robi dzisiaj.
Znaczy ja nie wiem...
W kula.
Nie wiem, bo ja nigdy tam Blitza nie zdobyłem, nie? Także, także ja nie wiem, o co tam chodzi, ale okej, dobra, mamy sześćdziesiąt dwa metry, zbliżamy się do Minecraft, ale Fruzia Minecraft, ale tutaj wyczuwam jakiś taki sojusz malutki.
Mhm. Spoko. <clears throat> Tak.
Halo, halo, dzień dobry, zaraz im zrobimy szybki wjazd, przyszła do lekarza.
Mówisz? Całkiem możliwe. A ja myślę, że cał-, całkiem niepotrzebnie wziąłem, kurde, ten napierśnik, bo mogłem w sumie wziąć mieczyk, ale nie, dobra, tam jest Minecraft, ale czekaj, czekaj. Zróbmy im mały, mały objazd.
Tam jest ich dwójka.
Co oni mają? On ma, uważaj, bo on ma lepszą siekierkę, a ona ma zły mieczyk.
A ja mam łuk!
Dobra.
Fruzia!
Dobra, dobra, ścisnęliśmy go odpowiednio.
Dobra, ja biorę... Ja biorę Fruzię.
Patrz, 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 patrz. Patrz, ostatni hit. Dobra, padł, padł, padł. Bierz fruzie, ja ci pomagam. Jest trafiona. Dobrze, dobrze.
O, baby, baby!
Pa, mamy deathmatch. Deathmatch mamy, super. Jest co, czekaj, czekaj, czekaj.
Kuźwa, znowu.
Masz hełmik.
Dobra.
Dobra. Okej, gitarka.
Jestem ubrany. Nie wiem, czemu nie pojawiają mi się tutaj te numerki, co u ciebie.
<laughs> Sweet.
Bo ty masz takie numerki.
E, bo masz wersję jeden siedem najprawdopodobniej.
No. O, dobra. Czyli już.
<laughs> Jesteś za dobry w łuk. Jesteś Legolasem pieprzonym.
A! Demet!
<laughs>
Ta Legolasem, ty! Chyba samo Lego, klockiem Lego. Gdzie być?
Wow! Otworzyłem skrzynię.
<laughs> Dobra, skorzystam z chwili, zjem kotleta. Dobra, jest git.
Kotleta.
No kotlet musi być, zawsze taki.
Tak, pierdzielę.
O, pięknie!
Nie.
O, pięknie!
<laughs> No nie, nie enchantuj, nie enchantuj. Znowu enchantuję, kurde, goddammit.
A!
No patrz, wygrałeś!
Jest! Oh my god! Ale to było dobre! Dobra, dawaj szybko od razu jakąś arenę.
G, G.
Dolina dwa? jeden?
Renę, wybierz klasę, wybierz klasę.
O, dobra, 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 to dobre. I czekaj, kla...
Kopalnie trzy. Gramy na tej samej mapie, wiesz, żeby nie mieszać zbytnio.
Kopal... Dobra, dobra, czekaj.
Kopalnie trzy.
Powiedz, kiedy dołączysz?
Kopalnie trzy. Mam.
Tak, dobra, napisałem kopalnię trzy. Yo! Patrz, jak wbijają. Dobra, widzisz to mnie? Tutaj?
Widzę, widzę.
Widzisz, że się patrzę? Tam o, tam gdzie biegliśmy wcześniej.
O, czekaj.
Wiesz. Teraz im mindfucka robię.
The fuck, wykraszowało mi Minecrafty.
Tam o! Co?
<laughs>
Okej, kolejna ręka już Huntera nie skraszowało.
Mam nadzieję. <laughs>
<laughs> Tak, trzy sekundy i lecimy. trzy, dwa, jeden. Let's go!
Poszli!
Widzisz mnie, czy nie widzisz mnie?
Oczywiście, że cię nie widzę. <laughs>
No to super, zarąbiście osą, biegniemy tam, gdzie poprzednio. Ta, ta miejscowa jest po prostu dla nas stworzona zresztą, inaczej mówiąc nie znam innych, ale ci, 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 jestem Vertezem, Vertezem, zebrałem kluskę, zebrałem dzikie placki, lecimy w temat, ktoś nam tam pobiegł podpieprzyć nasze tematy. No kurde, skrzynia pusta, god damn it. Ojej, tu ktoś biega, tu ktoś biega, odejdźcie, odejdźcie, dziwne.
Ja się przyblokowałem trochę.
A to ty byłeś wtedy, co tam pobiegłeś, god damn it.
Nie, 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 ja znalazłem inną skrzynię, mam cztery jeszcze. O, dobra, a mam, a mam, przyszła do lekarza, wszystko. O, shit! Jest jeden! Won! Won! Won!
On ma kijaszka.
O, mów zaraz wsadzę w dupę, ja, o, sorry!
Tego z łopaty. Dobra.
Sorry!
Oj, nie mnie!
Sorry!
Go! Bigo!
Dobra, mam go, mam go, mam go! On jest mój, he's mine!
<laughs> Bigo, bigo, bigo.
No trafić cię nie mogę, ty...
To ty jesteś Legolasem, nie ja. Come on, dawaj. <laughs> Zabiłeś go?
O!
Super. Super, super, super. Ja sobie życie odnawiam. Co miał?
Przepraszam za krzyki, ale... Oh my god!
Czekaj, bo kurde, mam mało życia, bo mnie sprali, a ja mieczyka nie mam. Ale mam pomysł na mieczyk. Po prostu zniszczę to drewno i sobie skraftuję.
Dobra. Dodam cię szybko do party.
<laughs> Dobra.
Dobra, mamy sześćdziesiąt cztery... Czekaj, o, anulowałem cię. Chodź tu. Dobra, jesteś.
Dobra, czekaj, czekaj. Anulowałeś.
pięćdziesiąt metrów.
Czekaj, czekaj, czekaj. Chodźcie, zeskanuję. Czekaj. Dobra.
Dobra, biegnie, biegnie!
Skanowałem. Dawaj go.
Przyszła mama do lekarza, przyszła mama do lekarza, przyszła mama do lekarza, przyszła mama do lekarza!
Legolas Team. Legolas Team.
A lekarz jej z łuku!
Isra! Uważaj! Jest!
Dioksu!
Dawaj.
Triple kill, motherfucker, teraz lecimy, hat-trick poleciał.
Czekaj, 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 czekaj. Chodź, dam ci mieczyk. Bez, bez knockbacka, żebyś mógł bić i ci nie odlatywali. Um, dobra, czyli już nie potrzebuję craftować. Mamy diaksa i mamy jedno żelazo. Jak zdobędziemy coś takiego samego, to porobimy coś fajnego.
Ej, stary, stary, stroluj wszystko, zrób diamentową łopatę. Zrób diamento, zrób diamentową łopatę.
Ale robiłem już nieraz, wiesz? Raz z diamentowym kilofem biegałem. <laughs>
A czekaj, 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 co można jeszcze? Zrób motykę. To trzeba jeszcze jednego zdobyć.
No. Motykę.
Dobra, idziemy, polowanie na diaksa.
To ja bym wolał miecz, wiesz?
Oj, tam miecz tam. Każdy może mieć miecz, a nie każdy może mieć motykę.
Właśnie. No. Z diamentową motyką na S G.
Przeoramy ich wszystkich, dawaj.
<laughs> To jest to.
Gdzie oni są?
Staffcraft jakiś. E, czekaj, może pójdziemy na środek, ja się przy, przyczampię na mieczyk.
Dobra. Ja cię będę osłaniał. O, czekaj, czekaj, biegnie tam s...
Dobra. Tam biegnie.
Biegną! O, żeż ty w dupę jeża!
To jest...
Dobra, jest jeden.
Zabiłem jednego!
Trafiłem. Long shot.
Patrz. Dobrze, dobrze.
Drugi strzał.
To jest Fruzien.
Dobra, ja cię osłaniam, ty bierz miecza. Ewentualnie anything. Obczaję całą okolicę, nic nie widzę.
Dobra, dobra. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie. Patrz, bo oni tam mają, kurde, super SWAT team.
Ale oni nie mają łuków, także mogą, wiesz.
Dobra, mogą nam postać, <laughs> mówisz.
Tak, przyszła baba do lekarza.
Tak, dobra, dawaj to, dawaj mi ty.
O!
Super, dobra. Fruzia zabiłeś.
Cztery kile.
Super, dobra, dobra.
I, z- I wbiłem pierwszy level.
Mam Excalibura. Dobra, dobra, mam miecz, mam miecz.
Czuję się jak Pokémon trochę, ale...
Czekaj, o. Ty, jedzenie jest w skrzyniach. O, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
Dobra.
Patrz na wszystkie strony światła. Nie świata, światła. Gdzie to leci wszystko. Dobra, nic tutaj nie ma. Ty, ale mam... A nie, nie mam pomysłu. God damn it. Dobra, nieważne. Czekaj, coś mam ciekawego? Nie mam. Dobra, musimy tam lecieć. Musimy tam lecieć na tych ny- złych nygów.
Spieprzają przed nami.
Złe nygi muszą zginąć.
Hunter Legolas, nie ma co, naprawdę.
<laughs>
Czekaj, w tamtą stronę.
Biegnie za mną?
Biegnę, biegnę, a nawet przed tobą.
Czekaj, ja sobie tylko tak zrobię tutaj. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra. Uważaj, bo tam jest pan Michał.
No, który ma na imię Stefan na pewno. Dawaj go.
<laughs> Pum, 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 pum.
Czy będzie pentakill?
Chodźmy.
Czy będzie pentakill?
Oni są za ścianą. Za ścianą losu.
<laughs> Dobra.
<laughs> Tak, wiem, że tam była skrzynka dla wszystkich zainteresowanych. On ma diamentowy miecz, niebieski Pikachu. God damn it.
Dawaj go! Dawaj go!
<laughs>
<laughs> No stary, normalnie. Carry game. Dawaj, czekaj, ja go wezmę z drugiej strony.
Karamy ich, mówisz?
O Jezu. Takich pokaram.
Ty, trafiłem tego go. <laughs>
Takich pokaram, że nawet na sądzie ostatecznym nie będą mieli takich rzeczy jak z mojego łuku, naprawdę. <laughs> Jest niebieski Pikachu.
Ty, ten z diaksem ucieka. Ja go gonię, ja go gonię.
Dawaj go!
Będziemy mieli dwa O P miecze.
Dawaj go w moją stronę! Ja biorę motykę! <laughs>
Wow! Ty!
Dobra, mam go!
Kurwa! Weź go zawal.
Zabili cię?
Tak, on, on nawet do mnie nie podszedł, nie, i mnie zabił. To, to musisz go pokarać.
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Pan Michał! Pan Michał! Wyjdź! Tu jest dwóch z diaksami! Jest jeden!
Tak? <laughs>
O, miał diaksa!
Kogo zabiłeś?
Czekaj. O! Jest! Jest!
O, już koniec!
Ale wymiotłem!
To G G!
Ale wymiotłem! Ja pierdolę! O kurwa! Sorry, idę złapać widelcem, zaraz wracam! Jezus Maria Delfin! Chodź, idziemy kosić zboże! Ja pierdolę.
Idę usiąść do tego. Hunter Legolas. Ja, czekaj, czekaj, nie słyszę, muszę założyć słuchawki. Słuchajcie, rada taka, jakby, o, aż mi skraszowało Minecrafta, ale to wszystko to przez to.
Ale z łuku ich zabiłeś?
Słuchajcie, taka rada. Jeżeli będziecie mieli diaksowe miecze ze smite'em pięćdziesiąt, nie dacie rady, ja was z łuku zniszczę, to po prostu sześć kilów na mapie z łuku.
To jest Legolas. To jest Legolas.
Legolas.
Hunter Legolas jak nic, no nie? <laughs> God damn.
O Boże, o Boże, o Boże, ale to było piękne. Dobra, ja już się nie będę, ja już się nie będę logował, bo to po prostu za każdym razem mi crashuje Minecrafta.
No cóż.
Dobra, to ja się pożegnam z ludzikami. Mordy wy nasze! Serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, oczywiście nie zapomnijcie łapkę w górę, napisać komentarz Hunter Legolas strzela z łuku jak... Dobra, nie będę kończył. E, nie zapomnijcie szerować tego na Facebookach, na Google Plusach, wysyłać gołębie pocztowe. Słyszałem ostatnio, że w Pendolino też można wysyłać za dwa pięćdziesiąt, jak się prześle e, filma się wrzuci tam w kontakt, to on podobno pojedzie z Bytomia do Bydgoszczy. Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem.
Owszem, owszem, tak jest. Tak jest, naprawdę. Po- Polecam i za Małysz.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to kończymy w takim razie odcinka, hej.
Tak.
Dobra, w takim razie my się żegnamy, dzięki za obejrzenie, do następnego i trzymajcie się, yo!
Pa, pa!